Our people are scattered, like stars in the galaxy. What are we? What do we stand for?
Premiera 20 rozdziału The Mandalorian za nami, to też bierzemy się za analizę najnowszego odcinka, który mimo bycia najkrótszym z dotychczasowych w sezonie trzecim zaskoczył chyba bardziej niż poprzednie. Tradycyjnie porozmawiamy sobie nie tylko o fabule tego odcinka, ale też easter eggach i ciekawostkach w nim zawartych. No dobra, to lecimy, bo tak przecież każe obyczaj. Rozdział 20 zaczynamy od scen na planecie, gdzie ukrywają się dzieci straży. Po raz pierwszy mamy tutaj okazję zobaczyć, jak wygląda mandaloriański trening w wykonaniu członków plemienia. Zapewne pamiętacie ten tekst Dina z pierwszego sezonu.
I'm a Mandalorian. Weapons are part of my religion.
Broń i walka to fundamenty mandaloriańskiej kultury, o czym przypomina nam sekwencja otwierająca ten odcinek. Aczkolwiek muszę przyznać, że trochę rozbawił mnie moment, w którym część Mandalorian strzela po prostu w jezioro. Dość osobliwy to trening strzelecki, no ale nie mnie oceniać metody nauczania dzieci straży. Być może ma to jakiś sens.
Teraz prędko, zanim dojdzie do nas, to bez sensu.
Gdy Mandalorianie doskonalą swoje rzemiosło, Grogu pozostaje na uboczu. Oczywiście to podnoszenie kamieni, które w tym przypadku okazują się rodzajem galaktycznego kraba, to motyw, który w Gwiezdnych Wojnach widzieliśmy już wielokrotnie, chociażby w Imperium Kontratakuje czy Ostatnim Jedi. Twórcy nieprzypadkowo wybrali tutaj akurat ten rodzaj treningu. Odruchowo kojarzymy takie praktyki z byciem rycerzem Jedi, a dla Grogu to czas, w którym musi zostawić za sobą przeszłość w zakonie. Nie jest w końcu rycerzem, a Mandalorianinem. Dlatego właśnie Din dochodzi do wniosku, że nadszedł ten moment, by malec rozpoczął mandaloriańskie szkolenie i stawał się powoli częścią tej kultury.
Put down the rocks, kid. It's time that you learn with the other foundlings.
To z kolei prowadzi nas do pierwszego treningowego pojedynku Grogu, w którym naprzeciwko niego staje syn samego Paza Vizsli, Ragnar. Imię chłopaka to dość oczywiste i nieprzypadkowe nawiązanie do wikingów. W końcu Mandalorianie w tym uniwersum powstali jako tacy kosmiczni wikingowie, to też wszystko się zgadza. Gdy sędzia pojedynku stwierdza, to rzecz jasna na myśl przychodzi od razu Imperium kontratakuje i słowa Yody.
He is too small.
Size matters not. Look at me. Judge me.
By my size, do you?
Zresztą po wzroście ocenia malca także potomek Vizsli, ale szybko otrzymuje lekcję pokory, którą my wszyscy dostaliśmy kiedyś od Yody w epizodzie 5. Podoba mi się to, że chociaż Grogu ewidentnie jest tutaj zestresowany, a sam trening nie jest tym, czego uczyli go Jedi, to pewności siebie dodaje mu spokój Dina i jego ojcowska wiara w malca.
Grogu, I've seen what you can do. It's okay. Show them.
Sesja treningowa Mandalorian zostaje niespodziewanie przerwana przez atak ogromnego, przypominającego smoka stwora. Zastanawiam się, czy nie jest to wrzastrząb, taki charakterystyczny dla Mandalory ptak, którego znamy chociażby z herbu Straży Śmierci. W teorii wiemy jedynie, że ptaki te zamieszkiwały Mandalorę, ale uznawane są za wymarły gatunek. Natomiast niewykluczone, że część z nich wciąż żyje na planecie, gdzie ukrywają się dzieci straży. Swoją drogą staje się chyba już jasne, dlaczego w poprzednim odcinku Din powiedział Bo-Katan, że Imperium nie znajdzie ich na tej planecie. Wiecie, fauna tego miejsca przywodzi na myśl erę dinozaurów. W jeziorach żyją gigantyczne krokodyle, a z nieba atakują stworzenia przypominające jakiś gatunek pterozaura. Wydaje się więc mało prawdopodobne, by ktokolwiek miał zamiar szukać tam dzieci straży, jako że nikt poza nimi nie jest na tyle szalony, by próbować tam żyć. W każdym razie ptak porywa syna Paza Vizsli, a jego ojciec wraz z Dinem i kilkoma innymi Mandalorianami rzuca się w pościg za bestią. Leże stwora okazuje się jednak być bardzo oddalone od osady dzieci straży, a naszym bohaterom brakuje paliwa w plecakach odrzutowych. Na ich szczęście Bo-Katan również dołączyła do pościgu, ale na pokładzie Gauntlet, dzięki czemu zlokalizowała gniazdo ptaka. By uratować chłopca, Mandalorianie muszą obyć się bez swoich plecaków, a tym bardziej Gauntlet. Zwierzę z daleka usłyszy bowiem silniki i zabije swoją ofiarę, nim wybawcy zdążą dostać się do gniazda. Jedynym wyjściem z tej sytuacji pozostaje więc bardziej subtelne rozwiązanie, jakim jest wspięcie się na szczyt góry, gdzie znajduje się leże ptaka.
These are no higher than the peaks at Kyrimorut. I used to climb them in basic training.
Co ciekawe, Bo-Katan twierdzi w rozmowie z Vizslą, Dinem i zbrojmistrzynią, że góra ta nie jest wyższa od szczytu Kirimorut, dlatego uważa, że wspięcie się na nią jest w ogóle możliwe. Kirimorut to lokacja znajdująca się na Mandalorze, ale do tej pory istniała jedynie w legendach. Kojarzyć możecie ją z książkowej serii Komandosi Republiki. Kiedy nasza drużyna pod przewodnictwem Bo-Katan wyrusza na misję ratunkową, Grogu pozostaje pod opieką zbrojmistrzyni w kuźni. Dość ważne jest to, co kobieta mówi Malcowi, mianowicie, że wszystko, co przytrafia się Mandalorianom, każde wyzwanie czy przeszkoda na ich drodze, Kształtuje ich charakter i pozwala im stać się silniejszymi. Te słowa zabierają Grogu w podróż do przeszłości, do jego własnych traum, które niewątpliwie go ukształtowały i, miejmy nadzieję, pozwolą mu stać się silniejszym w przyszłości. Ta trauma to rzecz jasna rozkaz 66. Dzięki kolejnej porcji retrospekcji w końcu dowiedzieliśmy się, kto ocalił malca przed klonami Vaderem. I muszę wam przyznać, że ta scena jest <laughs> dla mnie świetna pod tak wieloma względami, że sam nie wiem, od czego tutaj zacząć. No ale spróbujmy. Oczywiście w postać, która ratuje Grogu, wciela się nie kto inny jak sam Ahmed Best, a więc człowiek grający w trylogii prequeli i też w Wojnach Klonów Jar Jar Binksa. I nim przejdziemy do samej sceny, to wypada tutaj pokazać pewien szerszy życiowy kontekst, przez który ten motyw jest tak wyjątkowy i ważny. Młodsi fani mogą nie zdawać sobie z tego sprawy, ale Ahmed Best po premierze trylogii prequeli przeszedł przez prawdziwe piekło. Pewna grupa ludzi, bo nie nazwę ich fanami Gwiezdnych Wojen, no na to nie zasługują, nie była, delikatnie mówiąc, zachwycona postacią Jar Jara. Ahmed Best otrzymywał listy z pogróżkami, a nawet groźby śmierci, co dla każdej rozsądnie myślącej osoby wydaje się na pewno absurdalne, bo takie w istocie jest. Nie pomógł też fakt, że część mediów i krytyków filmowych w tamtym czasie, która miażdżyła w swoich recenzjach Mroczne Widmo, pastwiła się wręcz nad postacią Jar Jara, co tylko zachęcało wspomnianą grupę ludzi do atakowania aktora. Ten hejt przybrał tak duże rozmiary, że Ahmed Best w zasadzie wycofał się z życia publicznego i, jak sam przyznał w 2018 roku, miał nawet myśli samobójcze. Mając to wszystko na uwadze, rozumiecie na pewno, jak dużą sprawą jest to, że Ahmed wraca teraz w The Mandalorian i to w dodatku jako rycerz Jedi, który ratuje być może najpopularniejszą i najważniejszą w ostatnich latach postać w całym tym uniwersum. To jest szansa, by fani mogli pokazać Bestowi, że go kochają i o co tak naprawdę powinno w tych Gwiezdnych Wojnach chodzić. Zarówno Dave Filoni, jak i George Lucas wielokrotnie podkreślali przecież, że Gwiezdne Wojny to opowieść o rodzinie, o przyjaźni, o tym, jak wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni i tylko razem możemy zrobić różnicę, że nikt nie jest tak naprawdę sam na tym świecie. Taki od zawsze był przekaz i jestem przekonany, że fani dadzą to teraz odczuć Ahmedowi Bestowi, tak jak od zawsze na to zasługiwał. No dobra, ale wróćmy do samej sceny. Tak jak w Obi-Wanie Kenobim widzieliśmy rycerzy chroniących młodziki, tak podobny obrazek zaprezentowano nam teraz w The Mandalorian.
Rycerze poświęcają swoje życie dla Grogu, by ten zdołał dotrzeć do Kellerana Becka. Wypada w tym miejscu wspomnieć, że postać grana przez Besta pojawiła się w uniwersum już wcześniej, w teleturnieju dla dzieci Jedi Temple Challenge. Głównym zadaniem Becka w świątyni było nadzorowanie padawanów w trakcie ich prób, po których stawali się rycerzami. Także Kelleran był powszechnie znany praktycznie każdemu rycerzowi w zakonie. Gdy Grogu dociera windą do Becka, ten odpiera atak kolejnych fal klonów. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale głosu klonom użycza Temuera Morrison. Zatem wszystko pozostaje wciąż spójne z klonami z filmowych prequeli. W pewnym momencie staje się jasne, że dalsza walka jest równoznaczna ze śmiercią. Więc Kelleran wskakuje wraz z Grogu na jeden ze ścigaczy pozostawionych przez żołnierzy i ucieka ulicami Coruscant przed ścigającymi go kanonierkami. Ostatecznie udaje mu się pozbyć ogona, wlatując do tunelu kolei magnetycznej, gdzie klony czeka frontalne zderzenie z pociągiem. Nim Kelleran ląduje na platformie startowej, na której czekają na niego lojaliści Jedi z Naboo, po drodze mijamy jeszcze szczyt Ummate, który widzieliśmy w poprzednim odcinku serialu. W scenie, w której Beck spotyka się z lojalistami z Naboo, warto zwrócić uwagę na to, że statek, którym przybyli, to ten sam model, którym Padme podróżowała w Ataku Klonów. Co istotne, Nubian produkowany był z myślą o użytkowaniu go przez członków rodziny królewskiej. Zatem ktoś związany z dworem, może nawet ówczesna królowa Apailana, wziął udział w akcji ratunkowej Jedi, mimo że Republika uznawała ich za wywrotowców. To fajny smaczek, zwłaszcza że w kanonicznych komiksach przedstawiano nam, że duża grupa ludzi z królewskiego dworu Naboo, zwłaszcza ta pamiętająca rządy Padme, nigdy nie uwierzyła w zdradę rycerzy. Dzięki poświęceniu lojalistów Kelleran wraz z Grogu ucieka z Coruscant na pokładzie Nubiana. Co stało się dalej? No, na to pytanie zapewne odpowiedzą nam kolejne retrospekcje. Biorąc pod uwagę, że Grogu ostatecznie wyląduje w rękach złoli, to bardzo możliwe, że Beck zginie jakiś czas później, po prostu broniąc Malca. Ale to się dopiero okaże. Pewni możemy być tylko tego, że otrzymaliśmy z tym odcinkiem kolejnego Jedi, który przeżył rozkaz 66. Okej, ale wróćmy do Grogu w wątku teraźniejszym. Zbrojmistrzyni wykuła dla niego kolejny element mandaloriańskiej zbroi, wyglądający na naramiennik. Oczywiście z herbem bagnorożca, a więc symbolu klanu Malcaidina. To naprawdę piękna scena, w której zbrojmistrzyni zapewnia Grogu, że jest teraz jednym z Mandalorian, że jest częścią ich społeczności, rodziny i nie jest zdany tylko na ojca.
Słowa, że stanie się z czasem silniejszy, też mają tutaj ważny wydźwięk, bo to na pewno pozwoli malcowi w jakimś stopniu poradzić sobie z traumą rozkazu 66. Kiedyś nie był na tyle silny, by uratować siebie ani tych, którzy się o niego troszczyli, ale nie zawsze tak będzie. Wkrótce zdoła zrobić to, co dla niego zrobił chociażby Kelleran Beq czy Din. Będzie wystarczająco silny, by uczynić to, co w tej samej chwili robi jego ojciec, który wyruszył na pomoc synowi Paza Vizsli. Misja ratunkowa Ragnara nie przebiega za to zgodnie z planem. Co prawda Mandalorianom udało się dotrzeć do gniazda, nie alarmując przy tym stwora, ale ten pojawił się na miejscu, gdy Paz Vizsla zaczął przeszukiwać leże. W efekcie stwór odleciał z gniazda z Pazem w paszczy i Ragnarem w szponach. Po zaciętej powietrznej walce i przykładnej zespołowej pracy Mandalorian ostatecznie obaj zostali oswobodzeni. Przede wszystkim za sprawą Bo-Katan i Dina, który ocalił życie Ragnara. To znamienne, że to akurat Din ocalił syna Paza Vizsli. Wiemy, że obaj panowie wcześniej specjalnie za sobą nie przepadali, ale zgodnie z kredem zawsze mogli liczyć na swoją pomoc. W pierwszym sezonie Paz wraz z innymi Mandalorianami z Nevarro uratował Dina i Grogu. A teraz Din odwdzięczył się tym samym, ratując Ragnara. Mamy tutaj zatem taką pewną klamrę kompozycyjną. Jeśli chodzi zaś o samą bestię, to po tym jak Din unieszkodliwił jedno z jej skrzydeł, ta wpadła do jeziora i została pożarta przez stwora, którego kolegę widzieliśmy w rozdziale 17. Jak wiadomo, zawsze znajdzie się większa ryba.
There's always a bigger fish.
Mandalorianie ocalili również młode poskromionej bestii i myślę, że możemy być raczej pewni tego, że prędzej czy później nasi bohaterowie ujarzmią te stworzenia i będą na nich latać. Wróćmy jeszcze jednak na moment do Bo-Katan. Jej bohaterska misja ratunkowa przybliża ją oczywiście do dzieci straży. Jak mówi zbrojmistrzyni, Bo-Katan i jej klan okryły się chwałą, ratując Znajdę. Oczywiście najciekawsze ma miejsce chwilę później, gdy dawna liderka Mandalory prosi o wykucie naramiennika symbolem mitozaura, a następnie zdradza, że widziała to mityczne stworzenie w głębinach żywych wód. Reakcja zbrojmistrzyni pokazuje, że nie ma ona problemu z uwierzeniem, że tak w istocie było. Mitozaur czy żywe wody to przecież fundamenty ich religii. Nawet gdy w poprzednim rozdziale zbrojmistrzyni potwierdziła, że Din i Bo-Katan faktycznie byli w żywych wodach i postawili stopy na powierzchni Mandalory, to nie była tym zszokowana, mimo że też wcześniej uważała planetę za skażoną.
Dla Bo-Katan wszystko to wciąż wydaje się nieco abstrakcyjne i ma zupełnie inną perspektywę od dzieci straży. Kiedy dla niej szokiem jest samo ujrzenie mitozaura, dla zbrojmistrzyni, która też uważała, że te wyginęły, to po prostu powód do radości, szlachetna wizja. To pokazuje, jak Bo-Katan bardzo nie rozumie jeszcze grupy, z którą żyje. Choć sam fakt, że powiedziała zbrojmistrzyni o mitozaurze, świadczy o tym, że zaczyna jej ufać. Nie chodzi tutaj już o władzę i mroczny miecz. Sama Katee Sackhoff, wcielająca się w postać Bo-Katan, zdradziła w wywiadzie dla Entertainment Weekly, że jej bohaterka początkowo nie jest nawet pewna, czy zobaczyła mitozaura, dlatego milczała w obecności Dina. To przeczyło w końcu temu, w co wierzyła przez całe życie. Teraz spróbuję po prostu zrozumieć, co to wszystko znaczy i odnaleźć się wśród dzieci straży, co do których również zaczyna powoli zmieniać zdanie. Podsumowując, rozdział 20 to przede wszystkim odpowiedź na pytanie, kto ocalił Grogu w trakcie rozkazu 66. I przypuszczam, że ta scena będzie teraz jeszcze długo przedmiotem dyskusji wśród fanów. Osobiście uważam, że naprawdę rozegrano ten wątek świetnie, bo powrót Ahmeda Besta i nadanie jego postaci tak dużego znaczenia w całej tej historii to strzał w dziesiątkę i mam nadzieję, że dostaniemy więcej Kellerana Beqa w przyszłości. Ten odcinek był też potrzebny, by dać Bo-Katan trochę czasu wśród dzieci straży. Natomiast mam nadzieję, że w następnym rozdziale opuścimy już tę planetę i zobaczymy Mandalorian w innym otoczeniu. Jesteśmy w końcu w połowie sezonu i chyba czas najwyższy trochę rozhuśtać ich wątek. Jak zawsze dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o najnowszym odcinku The Mandalorian, jak go oceniacie. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it.
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.